Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz FK Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.
Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Nadaję dzisiaj sprzed sądu w Białymstoku, bo sprawa sądu dotyczy, ale nie tego sądu. Natomiast jako ilustracja to miejsce nadaje się jak najbardziej. A sprawa dotyczy pozwu wyborczego, w trybie wyborczym, przepraszam, który Szymon Hołownia, kandydat na prezydenta i marszałek Sejmu, złożył przeciwko dwóm posłom, parlamentarzystom Prawa i Sprawiedliwości, dwóm lokalnym posłom z Białegostoku, mianowicie Sebastianowi Łukaszewiczowi i Jackowi Sasinowi. Zarzucił im mianowicie, że publikowali nieprawdę na temat jego oświadczenia majątkowego i nieruchomości, którą posiada w miejscowości Sidra. To była taka forma wykazywania, że pan marszałek był, powiedzmy to, nieprecyzyjny w swoich oświadczeniach majątkowych. A konkretnie czego rzecz dotyczy? No to po kolei. Po kolei rzecz dotyczy tego dwóch wpisów na stronie internetowej, na portalach internetowych, a w zasadzie na portalu X, gdzie napisana była informacja taka. Mianowicie Sebastian Łukaszewicz powiedział: uwaga, otrzymałem zdjęcie domu Szymon Hołownia, którego nie ma we wskazanego w oświadczeniu majątkowym. Hołownia zaledwie dwie godziny temu nazwał go ruderą po remoncie. Panie marszałku, to jest skandal, tu żadne wyjaśnienia nie wystarczą. I tutaj zostało dołączone zdjęcie wiejskiego domku po remoncie. Domku, który wygląda... No cóż, nie każdy z nas chciałby mieszkać w takiej ruderze. Jak sądzę, nawet w budynkach gospodarczych, które są przy tej ruderze, też dałoby się pomieszkać i wcale nie byłoby tragedii. Sasin natomiast, Jacek Sasin, takim perfidnym okłamaniu Polaków, czy zrezygnuje pan z ubiegania się o fotel prezydenta i z drugiego najważniejszego stanowiska w państwie, panie marszałku Szymon Hołownia? Szymon Hołownia odpowiedział na to pozwem w trybie wyborczym i zażądał usunięcia i wykazania, że to jest nieprawda. Tymczasem sąd, wbrew temu, co Szymon Hołownia ogłosił, że posłowie kłamali, że wygrał ten proces, sąd wcale nie przyznał racji Szymonowi Hołowni. Otóż sprawa zakończyła się umorzeniem, a konkretnie ugodą. Sprawa mianowicie dotyczy siedliska wiejskiego o powierzchni 1,5 hektara, wartego 554 tysiące złotych. No cóż, sam dom po remoncie kosztuje w tej chwili znacznie więcej. Zresztą widzicie Państwo na nagraniu. Problem polega na tym, że sąd też miał pewne wątpliwości, czy Szymon Hołownia był, nazwijmy to, żeby nie narazić się na pozew wyborczy, precyzyjny w swoim oświadczeniu. I doszedł do wniosku, że jest na tyle nieprecyzyjny, że wyroku w sprawie Hołowni wydać nie może. Dlatego strony dogadały się między sobą. A jak się dogadały? Ano mianowicie w ten sposób, że Sebastian Łukaszewicz i Jacek Sasin Wycofają, zlikwidują, usuną wpisy swoje na mediach społecznościowych, które publikowali, a których treść Państwu przeczytałem. Problem polega na tym, że w wyroku, a w zasadzie w ugodzie nie ma ani słowa o tym, kiedy to zrobią. Teoretycznie mogą to zrobić na przykład za rok. Druga sprawa, no cóż, to nie jest tak, że Szymon Hołownia dostał przeprosiny, informacje, posłowie kłamali. Nie, posłowie powiedzieli, że niejasności, które przedstawił Szymon Hołownia, zostały wyjaśnione. Czy zostały wyjaśnione w ten sposób, że oni mu uwierzyli? A nie, tego już nie ma w ugodzie. W ugodzie jest napisane wyłącznie zostały wyjaśnione. Co to może oznaczać? Może to oznaczać, że posłowie, delikatnie mówiąc, w ferworze kampanii wyborczej delikatnie się zagalopowali, pisząc to, co mówią, a Szymon Hołownia, powiedzmy to, delikatnie zagalopował się, składając to oświadczenie i wyceniając jego mieszkanie. Bo powiem właśnie to siedlisko, bo powiem w ten sposób. Jeżeli to mieszkanie, ten dom, ta posiadłość, czy też siedlisko, jak to woli, warte jest 554 tysiące, to ja już dzisiaj składam deklarację panu Szymonowi Hołowni, że ja od niego tą działkę z tym domem w tej cenie odkupię. Skoro to jest warte 554 tysiące, to panie Szymonie, trzymam pana za słowo, kupujemy. Kupuję, składam ofertę, czekam, kiedy pan odpowie. I bardzo proszę, niech pan mnie nie pozywa w trybie wyborczym, to tylko oferta kupna, nic więcej. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie.